Carl Jung postrzegał samotność jako głęboki i paradoksalny aspekt ludzkiego doświadczenia. Dla niego nie chodziło tylko o brak innych, lecz o głębszą izolację, która pojawia się, gdy ktoś ma trudności z wyrażeniem tego, co naprawdę myśli, lub gdy jego poglądy są odrzucane przez innych. Jeśli ktoś potrafi zaakceptować ten rodzaj samotności, mogą pojawić się chwile istotnego wewnętrznego rozwoju i przemiany. Od najmłodszych lat doświadczał samotności ukształtowanej przez swoją wrażliwość i introspekcję. Jego proces twórczy często wymagał izolacji, na przykład podczas czasu spędzonego w jego nadmorskim domku, gdzie zgłębiał nieświadomość. Te samotne okresy, choć bolesne, stały się niezbędne dla jego eksploracji psychiki i jego drogi do indywidualizacji. Jung widział samotność jako potrzebną próbę dla tych, którzy chcą zrozumieć i zintegrować głębsze aspekty psychiki. Służy jako zarówno ciężar, jak i dar, zmuszając jednostki do zmierzenia się ze swoją wyjątkowością i wewnętrznymi głębiami. W swojej pracy terapeutycznej Jung zachęcał do konstruktywnego spojrzenia na samotność. Wierzył, że może ona ujawniać ukryte nierównowagi, takie jak zaniedbywanie części psychiki, jak cień, anima czy animus, a zniesienie jej bólu może prowadzić do uzdrowienia i samopoznania. Może to doprowadzić do autentycznej więzi z naszym wewnętrznym światem. Zamiast patologizować samotność, ujmował ją jako krok w kierunku całości. Stanu, w którym jednostka może zintegrować to, co świadome, z tym, co nieświadome. Jung również łączył współczesne odczucia izolacji z utratą wspólnych symboli życiowych, które kiedyś nadawały sens i więź z archetypową rzeczywistością, z którą jesteśmy zawsze połączeni, świadomie czy nieświadomie. Zachęcał ludzi, by podjęli poszukiwania symboli rezonujących z ich wewnętrzną rzeczywistością, które często można odnaleźć w snach, nieustannym dziele twórczym nieświadomości. W takim ujęciu samotność przestaje być punktem końcowym, a staje się drzwiami do głębszego i bardziej znaczącego sposobu bycia. Może oferować szansę na połączenie się z najgłębszymi aspektami naszej psychiki i większą zbiorową nieświadomością. Oto Jung o swojej drodze przez samotność. Swoimi własnymi słowami. Różnica między większością ludzi a mną polega na tym, że dla mnie dzielące ściany są przejrzyste. To moja szczególność. Inni widzą te ściany tak nieprzezroczyste, że nie dostrzegają niczego za nimi i dlatego myślą, że nic tam nie ma. Do pewnego stopnia dostrzegam procesy zachodzące w tle, co daje mi wewnętrzne poczucie pewności. Ludzie, którzy nic nie widzą, nie mają pewności i nie potrafią wyciągać wniosków. Albo im nie ufają, nawet jeśli je mają.
Nie wiem, co sprawiło, że zacząłem dostrzegać strumień życia. Prawdopodobnie był to mój podświadomy umysł albo może moje wczesne sny. To one od samego początku kształtowały mój kierunek. Wiedza o procesach w tle ukształtowała moje relacje ze światem już bardzo wcześnie. W zasadzie te relacje były w moim dzieciństwie takie same, jak dzisiaj. Jako dziecko czułem się samotny, a nadal tak jest, ponieważ wiem rzeczy i muszę na nie wskazywać, których inni najwyraźniej nie znają i w większości nie chcą poznać. Samotność nie wynika z braku ludzi wokół, lecz z niemożności przekazania rzeczy, które wydają się dla nas ważne lub z posiadania pewnych poglądów, które inni uważają za nie do przyjęcia. Samotność zaczęła się od doświadczeń moich wczesnych snów i osiągnęła szczyt, gdy pracowałem nad podświadomością. Gdy człowiek wie więcej niż inni, staje się samotny. Jednak samotność nie musi być przeciwieństwem towarzystwa, bo nikt nie wyczuwa towarzystwa bardziej niż człowiek samotny, a towarzystwo rozwija się tylko wtedy, gdy każdy świadomie pamięta o swojej tożsamości i nie utożsamia się z innymi. Ważne jest, by zachować sekret przeczucie tego, co nieznane. Napełnia to życie czymś bezosobowym, numinotycznym. Człowiek, który nigdy tego nie doświadczył, przegapił coś ważnego. Musi czuć, że żyje w świecie, który w pewnych aspektach pozostaje tajemniczy. Wydarzają się rzeczy, których można doświadczyć, ale które pozostają niewytłumaczalne. Nie wszystko, co się zdarza, da się przewidzieć. Niespodziewane i niezwykłe należą do tego świata. Tylko wtedy życie jest pełne. Dla mnie świat od początku był nieskończony i nieuchwytny. Leczenie można nazwać problemem religijnym. W obszarze relacji społecznych lub narodowych stan cierpienia może przybierać formę wojny domowej, a ten stan należy uzdrowić dzięki chrześcijańskiej cnocie przebaczenia dla tych, którzy nas nienawidzą. To, co staramy się z przekonaniem dobrych chrześcijan stosować na zewnątrz, musimy również wykorzystać do uzdrowienia stanu wewnętrznego w leczeniu nerwicy. Dlatego współczesny człowiek ma dość słuchania o winie i grzechu. On jest głęboko dręczony przez własne sumienie i bardzo pragnie dowiedzieć się, jak pogodzić się ze swoją naturą, jak pokochać wroga w swoim sercu i nazwać wilka swoim bratem. Co więcej, współczesny człowiek nie jest skłonny szukać sposobów na naśladowanie Chrystusa, lecz raczej próbuje żyć swoim własnym, indywidualnym życiem, niezależnie od tego, jak skromne i nieciekawe by ono nie było. Dzieje się tak, ponieważ każda forma naśladownictwa wydaje mu się nużąca i jałowa, buntuje się przeciwko tradycji, która chciałaby go trzymać na wydeptanych ścieżkach. Wszystkie te drogi jego zdaniem prowadzą w złym kierunku.
Może o tym nie wie, ale zachowuje się tak, jakby jego własne życie indywidualne było przeniknięte wolą Bożą, którą należy za wszelką cenę zrealizować. To jest źródło jego egoizmu, który jest jednym z najbardziej namacalnych objawów zła wynikającego ze stanu nerwicowego. Jednak osoba, która mówi mu, że jest zbyt egoistyczny, traci pewność siebie i słusznie, bo taka krytyka tylko pogłębia jego nerwicę. Jeśli chcę pomagać moim pacjentom, muszę zrozumieć głębokie znaczenie ich egoizmu. Byłbym naprawdę ślepy, gdybym w nim nie dostrzegł prawdziwej woli Bożej. Muszę wręcz pomóc pacjentowi w realizacji jego egoizmu. Jeśli mu się to uda, oddali się od innych ludzi. Odepchnie ich, a ci dojdą do siebie. Tak jak powinni, bo próbowali go pozbawić jego świętego egoizmu. Ta sprawa musi pozostać jego własną, gdyż jest to jego najsilniejsza i najzdrowsza siła. To, jak już powiedziałem, prawdziwa wola Boża, która czasem prowadzi go do całkowitej izolacji. Choć ten stan może być przygnębiający, przynosi mu też korzyści, ponieważ tylko w ten sposób może zmierzyć się z samym sobą i nauczyć się, jak cennym skarbem jest miłość bliźnich. Co więcej, tylko w stanie całkowitego porzucenia i samotności doświadczamy wspierających mocy naszej własnej natury. Skutkiem mojej decyzji i zaangażowania w sprawy, których ani ja, ani nikt inny nie był w stanie zrozumieć, była ogromna samotność. Chodziłem obciążony myślami, o których nie mogłem z nikim rozmawiać. Byłyby one tylko źle zrozumiane. Czułem przepaść między światem zewnętrznym a wewnętrznym światem obrazów, w jego najbardziej bolesnej formie. Nie potrafiłem jeszcze dostrzec tej wzajemnej zależności obu światów, którą dziś rozumiem. Widziałem jedynie nieprzezwyciężoną sprzeczność między wnętrzem a zewnętrzem. Jednak od samego początku było dla mnie jasne, że mogę nawiązać kontakt ze światem zewnętrznym i z ludźmi tylko wtedy, gdy uda mi się pokazać. A to wymagało ogromnego wysiłku, że treści doświadczenia psychicznego są rzeczywiste. Są one realne nie tylko jako moje osobiste przeżycia, ale także jako zbiorowe doświadczenia, które mają inni. Później próbowałem to udowodnić w swojej pracy naukowej i zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, aby przekazać moim bliskim nowy sposób postrzegania rzeczy. Wiedziałem, że jeśli mi się to nie uda, będę skazany na całkowitą izolację. Dopiero pod koniec i wojny światowej stopniowo zacząłem wychodzić z mroku. Do tego przyczyniły się dwa wydarzenia. Pierwszym było zerwanie z kobietą, która usilnie próbowała mnie przekonać, że moje fantazje mają wartość artystyczną. Drugim i najważniejszym wydarzeniem było to, że zacząłem rozumieć rysunki mandali. Stało się to w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Pierwszą mandalę namalowałem w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, zaraz po napisaniu Septem Sermones. Naturalnie, wtedy tego nie rozumiałem.
W latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście przebywałem w Chateau d'Oex jako komendant angielskiego obozu internowanych. Gdy tam byłem, każdego ranka szkicowałem w notesie mały okrągły rysunek. Mandalę, która wydawała się odpowiadać mojej wewnętrznej sytuacji w tamtym czasie. Dzięki tym rysunkom mogłem obserwować swoje psychiczne przemiany z dnia na dzień. Pewnego dnia na przykład otrzymałem list od tej estetycznej damy, w którym ponownie upierała się, że fantazje powstające z mojego nieświadomego mają wartość artystyczną i powinny być uznawane za sztukę. List ten irytował mnie. Był daleki od głupoty i dlatego niebezpiecznie przekonujący. Nowoczesny artysta przecież w końcu stara się tworzyć sztukę z nieświadomości. Utylitaryzm i samozadowolenie ukryte za tą tezą uderzały w moją wątpliwość, mianowicie niepewność czy fantazje, które tworzę, są naprawdę spontaniczne i naturalne, a nie w końcu moimi własnymi arbitralnymi wynalazkami. Wcale nie byłem wolny od bigoterii i pychy świadomości, która chce wierzyć, że każde w miarę dobre natchnienie pochodzi z własnych zasług, podczas gdy gorsze reakcje to tylko przypadek lub pochodzą z obcych źródeł. Z tej irytacji i niezgody w sobie następnego dnia powstała zmieniona mandala. Część obwodu pękła, a symetria została naruszona. Dopiero stopniowo odkryłem, czym tak naprawdę jest mandala. Forma transformacja wieczna, rekreacja wiecznego umysłu. I to jest jaźni całość osobowości, która, jeśli wszystko idzie dobrze, jest harmonijna, ale nie toleruje samo oszukiwania. Oczywiście, na początku mogłem je ledwo zrozumieć, jednak wydawały się niezwykle znaczące i strzegłem ich jak cennych pereł. Miałem wyraźne wrażenie, że są czymś centralnym, a z czasem zyskałem dzięki nim żywe pojęcie jaźni. Jaźni, pomyślałem, była jak monada, którą jestem i która stanowi mój świat. Mandala reprezentuje tę monadę i odpowiada mikrokosmicznej naturze psychiki. Już nie pamiętam, ile mandali narysowałem w tym czasie. Podczas pracy nad nimi nieustannie pojawiało się pytanie, dokąd prowadzi ten proces? Jaki jest jego cel? Z własnego doświadczenia wiedziałem już, że nie mogę zakładać celu, który wydawałby mi się wiarygodny. Udowodniono mi, że muszę porzucić ideę nadrzędnej roli ego. W końcu zostałem sprowadzony na ziemię, gdy próbowałem ją utrzymać. Chciałem kontynuować naukową analizę mitów, którą rozpocząłem w symbolach transformacji. To wciąż był mój cel, ale nie mogłem o tym myśleć. Byłem zmuszony przejść przez ten proces nieświadomie. Musiałem oddać się prądowi, nie wiedząc, dokąd mnie zaprowadzi.
Jednak gdy zaczynałem rysować mandale, dostrzegałem, że wszystko, wszystkie drogi, którymi podążałem, wszystkie kroki, które stawiałem, prowadziły z powrotem do jednego punktu, mianowicie do punktu środkowego. Coraz bardziej uświadamiałem sobie, że mandala to centrum, to wyraz wszystkich dróg, to droga do centrum, do indywidualizacji. W tych latach między tysiąc dziewięćset osiemnaście a tysiąc dziewięćset dwadzieścia zacząłem rozumieć, że celem rozwoju psychicznego jest jaźń. Nie mamy do czynienia z liniową ewolucją. Jest tylko okrężna droga wokół jaźni. Jednolite rozwinięcie istnieje, w najlepszym wypadku tylko na początku. Później wszystko zmierza ku centrum. Ta myśl dała mi stabilność, a stopniowo wrócił mój wewnętrzny spokój. Wiedziałem, że odnajdując mandalę jako wyraz siebie, osiągnąłem to, co dla mnie było ostateczne. Może ktoś inny wie więcej, ale ja nie. Kilka lat później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, otrzymałem potwierdzenie swoich idei na temat centrum i jaźni we śnie. Przedstawiłem jego istotę w mandali, którą nazwałem Okno na wieczność. Obraz ten został powtórzony w tajemnicy Złotej Kwiatowej Rys. trzy. Rok później namalowałem drugi obraz, również mandalę, z złotym zamkiem w centrum. Kiedy go ukończyłem, zadałem sobie pytanie, dlaczego to jest takie chińskie? Byłem pod wrażeniem formy i doboru kolorów, które wydawały mi się chińskie, choć z zewnątrz nie miały nic chińskiego. A jednak tak to na mnie wpłynęło. Była to dziwna zbieżność, bo wkrótce potem otrzymałem list od Richarda Wilhelma, dołączający rękopis taoistyczno-alchemicznego traktatu pod tytułem Tajemnica Złotej Kwiatowej z prośbą, żebym napisał do niego komentarz. Natychmiast pochłonąłem rękopis, ponieważ tekst dał mi nieoczekiwane potwierdzenie moich idei dotyczących mandali i okrążania centrum. To był pierwszy moment, który przerwał moją izolację. Uświadomiłem sobie pokrewieństwo. Mogłem nawiązać więź z czymś i kimś. Nie ma lepszego sposobu na pogłębienie cennego poczucia indywidualności niż posiadanie sekretu, który jednostka zobowiązuje się strzec. Sam początek struktur społecznych ujawnia pragnienie tajnych organizacji. Kiedy nie ma prawdziwych tajemnic, wynajduje się lub konstruuje takie, do których przytulają się uprzywilejowani inicjowani. Tak było w przypadku różokrzyżowców i wielu innych stowarzyszeń. Wśród tych pseudotajemnic znajdują się ironicznie prawdziwe tajemnice, o których inicjowani są całkowicie nieświadomi, tak jak w tych organizacjach, które pożyczyły swoje tajemnice głównie z tradycji alchemicznej. Potrzeba ostentacyjnej tajemnicy ma ogromne znaczenie na prymitywnym poziomie, ponieważ wspólny sekret służy jako spoiwo łączące plemię.
Sekrety na poziomie plemiennym stanowią pomocną kompensację dla braku spójności w osobowości jednostki, która ciągle powraca do pierwotnej, nieuświadomionej tożsamości z innymi członkami grupy. Osiągnięcie ludzkiego celu indywiduum świadomego swojej własnej, unikalnej natury staje się zatem długim, niemal beznadziejnym procesem edukacji. Nawet jednostki, których inicjacja w pewne sekrety w pewnym stopniu je wyróżniła, zasadniczo przestrzegają praw tożsamości grupowej, choć w ich przypadku grupa jest społecznie zróżnicowana. Tajne stowarzyszenie jest etapem pośrednim na drodze do indywidualizacji. Jednostka wciąż polega na zbiorowej organizacji, aby przeprowadziła jego różnicowanie. To znaczy, że jeszcze nie uznała, iż prawdziwym zadaniem jednostki jest różnicowanie się od wszystkich innych i stanie na własnych nogach. Wszystkie zbiorowe tożsamości, takie jak członkostwo w organizacjach, poparcie dla izmów i temu podobne, utrudniają spełnienie tego zadania. Takie zbiorowe tożsamości są kulami u nogi dla słabych, tarczami dla bojaźliwych, łóżkami dla leniwych, żłobkami dla nieodpowiedzialnych. Lecz jednocześnie są schronieniem dla biednych i słabych, portem dla rozbitków, łonem rodziny dla sierot, ziemią obiecaną dla rozczarowanych wędrowców i zmęczonych pielgrzymów, stadem i bezpiecznym zagajnikiem dla zagubionych owiec oraz matką zapewniającą pożywienie i wspierającą wzrost. Niemniej jednak może się zdarzyć, że z wystarczających powodów mężczyzna poczuje potrzebę wyruszenia na własną rękę ku szerszym horyzontom. Może się zdarzyć, że wśród różnych szat, kształtów, form, trybów i stylów życia, które są mu proponowane, nie znajdzie tego, czego naprawdę potrzebuje. Wyruszy sam i stanie się swoim własnym towarzystwem. Stanie się własną grupą złożoną z różnorodnych opinii i tendencji, które nie muszą koniecznie iść w tym samym kierunku. W rzeczywistości będzie w konflikcie sam ze sobą i napotka spore trudności w zjednoczeniu swojej własnej wielości, by działać wspólnie. Nawet jeśli będzie zewnętrznie chroniony przez społeczne formy etapu pośredniego, nie będzie miał obrony przed swoją wewnętrzną wielością. Brak jedności w sobie może spowodować, że się podda i powróci do tożsamości z otoczeniem. Jak inicjator tajnego stowarzyszenia, który wyzwolił się z nieodróżnialnej zbiorowości, jednostka na swojej samotnej drodze potrzebuje sekretu, którego z różnych powodów może nie chcieć lub nie móc ujawnić. Taki sekret wzmacnia ją w izolacji jej indywidualnych celów. Wiele osób nie znosi tej izolacji. Są to neurotycy, którzy muszą bawić się w chowanego zarówno z innymi, jak i z samymi sobą, nie potrafiąc naprawdę potraktować tej gry poważnie. Z reguły kończą na rezygnacji ze swojego indywidualnego celu na rzecz pragnienia zbiorowego konformizmu, procesu, który podtrzymują wszystkie opinie, przekonania i ideały ich otoczenia.
Ponadto żadne racjonalne argumenty nie mają siły przeciwko środowisku. Tylko sekret, którego jednostka nie może zdradzić, taki, którego boi się ujawnić lub którego nie potrafi wyrazić słowami, a który w konsekwencji wydaje się należeć do kategorii szalonych pomysłów, może zapobiec w przeciwnym razie nieuniknionemu regresowi. Potrzeba takiego sekretu bywa tak przytłaczająca, że jednostka angażuje się w idee i działania, za które przestaje ponosić odpowiedzialność. Nie jest motywowana ani kaprysem, ani arogancją, lecz przez dira necessitas, której sama nie potrafi pojąć. Ta konieczność spada na nią z dziką fatalnością i być może po raz pierwszy w życiu ukazuje jej ad oculos obecność czegoś obcego i potężniejszego od niej samej w jej najbardziej osobistym obszarze, gdzie myślała, że panuje. Żywy przykład stanowi historia Jakuba, który zmagał się z aniołem i wyszedł z tego z wybitym biodrem. Ale dzięki swojej walce zapobiegł morderstwu. W tamtych czasach historia Jakuba była bezdyskusyjnie akceptowana jako prawda. Współczesny Jakub, opowiadając taką historię, spotkałby się z wymownymi uśmiechami. Wolałby nie mówić o takich sprawach, zwłaszcza jeśli miałby swoje prywatne poglądy na temat natury posłańca Jahwe. W ten sposób znalazłby się chcąc nie chcąc w posiadaniu sekretu, którego nie można omówić, i stałby się dewiantem w społeczeństwie. Oczywiście jego mentalne zabezpieczenie w końcu by się ujawniło, chyba że udałoby mu się udawać hipokrytę przez całe życie. Jednak każdy, kto próbuje robić dwie rzeczy naraz, dostosować się do swojej grupy i jednocześnie dążyć do własnego indywidualnego celu, nasz nowoczesny Jakub ukrywał przed sobą fakt, że anioł był w końcu silniejszy z tej dwójki. Wkrótce po moich szóstych urodzinach tata zaczął uczyć mnie łaciny, a ja poszedłem do szkoły. Szkoła mi nie przeszkadzała, była dla mnie łatwa, bo zawsze byłem o krok przed innymi i nauczyłem się czytać jeszcze przed pójściem do niej. Pamiętam jednak czas, gdy jeszcze nie potrafiłem czytać, ale przekonywałem mamę, żeby czytała mi na głos z Orbis Pictus, starej, bogato ilustrowanej książki dla dzieci, zawierającej opisy egzotycznych religii, zwłaszcza hinduskiej. Były tam ilustracje Brahmy, Wisznu i Siwy, które nieustannie mnie fascynowały. Mama potem mówiła, że zawsze wracałem do tych obrazków. Gdy to robiłem, miałem niejasne poczucie ich bliskości z moim pierwotnym objawieniem, o którym nigdy nikomu nie mówiłem. To był sekret, którego nigdy nie mogłem zdradzić. Pośrednio moja mama potwierdziła to uczucie, bo nie umknął mojej uwadze lekko pogardliwy ton, jakim mówiła o poganach. Wiedziałem, że wyrzuciłaby moje objawienie z przerażeniem i nie chciałem ryzykować takiego zranienia.
To niezdrowe zachowanie było związane z jednej strony z ogromną wrażliwością i podatnością, z drugiej, a zwłaszcza z samotnością mojej wczesnej młodości. Moja siostra urodziła się dziewięć lat po mnie. Bawiłem się sam i na swój sposób. Niestety, nie pamiętam, w co konkretnie się bawiłem. Pamiętam tylko, że nie chciałem być wtedy niepokojony. Byłem całkowicie pochłonięty swoimi zabawami i nie znosiłem, gdy ktoś na mnie patrzył albo mnie oceniał podczas nich. Moje pierwsze, namacalne wspomnienia z zabawy pochodzą z siódmego lub ósmego roku życia. Pasjonowałem się klockami i budowałem wieże, które potem z zachwytem burzyłem podczas trzęsienia ziemi. Między ósmym a jedenastym rokiem życia nieustannie rysowałem obrazy bitew, oblężeń, bombardowań, starć morskich. Potem zapełniłem cały zeszyt plamami atramentu i bawiłem się, nadając im fantastyczne znaczenie. Jednym z powodów, dla których lubiłem szkołę, było to, że wreszcie znalazłem tam rówieśników, których tak bardzo mi brakowało. Gdzieś głęboko w tle zawsze intuicyjnie wiedziałem, że jestem kimś podwójnym. Jednym z nich był syn moich rodziców, który chodził do szkoły i był mniej inteligentny, uważny, pracowity, przyzwoity i czysty niż wielu innych chłopców. Drugi był dorosły, w rzeczywistości stary, sceptyczny, nieufny, oddalony od świata ludzi, ale bliski natury, ziemi, słońcu, księżycowi, pogodzie, wszystkim żywym istotom, a przede wszystkim bliski nocy, marzeniom i temu, co Bóg działał bezpośrednio w nim. Stawiam Bóg w cudzysłowach, ponieważ wydawało mi się, że natura, podobnie jak ja sam, została przez Boga odsunięta na bok jako nieludzka, chociaż stworzona przez Niego jako wyraz samego siebie. Nic nie mogło mnie przekonać, że na obraz Boga odnosiło się tylko do człowieka. W rzeczywistości wydawało mi się, że wysokie góry, rzeki, jeziora, drzewa, kwiaty i zwierzęta o wiele lepiej odzwierciedlają istotę Boga niż ludzie ze swoimi absurdalnymi ubraniami, złośliwością, kłamstwem i obrzydliwym egoizmem, wszystkimi cechami, które znałem zbyt dobrze, czyli z osobowości numer jeden ucznia z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Oprócz jego świata istniała inna sfera, jak świątynia, w której każdy, kto do niej wszedł, był przemieniony i nagle ogarniała go wizja całego kosmosu, tak że mógł tylko podziwiać i zachwycać się. Tu mieszkał inny, który znał Boga jako ukryty, osobisty, a jednocześnie suprapersonalny sekret. Tutaj nic nie dzieliło człowieka od Boga. Wręcz przeciwnie, zdawało się, że ludzki umysł spogląda na stworzenie razem z Bogiem.
To, co teraz rozwijam zdanie po zdaniu, jest czymś, czego wówczas nie byłem świadomy w wyraźny sposób, chociaż odczuwałem to z przytłaczającym przeczuciem i intensywnością uczuć. W takich momentach wiedziałem, że jestem godny siebie, że jestem swoją prawdziwą jaźnią. Gdy tylko byłem sam, mogłem wejść w ten stan. Dlatego szukałem spokoju i samotności tego innego, osobowości numer dwa. Gra i przeciwwaga między osobowościami numer jeden i numer dwa, która towarzyszyła mi przez całe życie, nie ma nic wspólnego z podziałem czy dysocjacją w zwykłym sensie medycznym. Przeciwnie, dzieje się to w każdej jednostce. W moim życiu osobowość numer dwa miała największe znaczenie, a ja zawsze starałem się zrobić miejsce dla wszystkiego, co chciało do mnie przyjść od wewnątrz. On jest postacią typową, ale dostrzega go tylko nieliczni. Świadomość większości ludzi nie jest wystarczająca, by uświadomić sobie, że on jest również tym, kim oni są.